No i co? O, a czyj to kamper?
Mój kamper!
O. Dobra, to ja idę.
Ej, no poczekajcie, ja nie umiem biegać.
Nara!
Siadaj, Boni. Ja jadę na biwak, jak coś. Chcesz z nami jechać, czy nie?
Nie. Tak, to jest bardzo przykra dla Polaków informacja. Michał Premium kończy karierę piłkarską. Już tak, całą karierę. Tak, właśnie chciałem powiedzieć, że kończę karierę piłkarską. Było mi bardzo fajnie. Wygrałem raz mundial. Mam nadzieję, że mój siostrzeniec Krystian też będzie grał tak długo jak ja, a może nawet dłużej. No, po prostu przykro mi się jest rozstawać z piłką nożną. Oczywiście pewnie nie rozstam się na zawsze, bo będę grał na podwórku pewnie. Ale już nie będę takim zawodowym piłkarzem i to mnie właśnie smuci. Dlatego chciałam tyle powiedzieć, że bardzo mi było miło w tej karierze. Ale niestety wszystko kiedyś się musi skończyć. Jak na przykład dzisiaj moja kariera.
Dobrze się zaczęło, szybko się skończyło.
Dokładnie, tak powiedział w tle Krystian. Dziękuję, tyle chciałem powiedzieć. No i co?
Szkoda, że skończysz karierę.
Jak moje życie.
Już skończyłem.
Co?
Już skończyłem.
To słabo. Będziemy cię pamiętać dobrze na boisku. Będziemy dla ciebie śpiewać hymn.
Dobra. 3 tony mówisz?
O,
Wiesz, że 3 tony to jest 3000? A to jest 300.
nie no, takie leciutkie to jest.
Dobra, wstawaj.
Dobra, już wstaję. Dawaj, <laughs> dawaj ty teraz. O, dawaj. Dawaj, ciśniesz, ciśniesz, ciśniesz.
Może i mam Odejdź! Odejdź!
Okej, już.
Może i mam swoje lata, ale będę trenował.
Odeszłem. Boni, co?
Co robi Bonnie?
Boni, to nie tak się używa.
<laughs>
Boni. A, bo Boni sobie robi dodatkowe ciężarki.
To się tak używa. O, zobacz, jakie to lekkie. <laughs>
Nie zabrałeś.
Ej, wiecie, co mam ze sobą?
O Jezu.
Piłkę.
<laughs> Gramy w piłkę nożną.
Michał! Michał!
Ja nie gram.
Czemu?
Michał, wujku.
Ja teraz cisnę!
Wujek.
Wykopiemy tą piłkę! Bo ja zaraz tą piłkę przebiję.
No trochę słabo. A ja mam dla ciebie nie...
Na mordę ci spadła ta piłka.
Mam dla was niespodziankę, mam dla was
Ej, weź.
Ej, o!
niespodziankę, Boni, mam dla was niespodziankę.
O! No.
Jedziemy do Minecrafta.